Czy ty na przykład y, myślisz o tym, aby reprezentować y, nasz kraj na Eurowizji? Jest to w ogóle w sferze twoich marzeń?
Jest to w sferze moich marzeń. Kilka lat temu, o dziwo, dostałam propozycję reprezentowania naszej Polski na Eurowizji. Natomiast y, wtedy czułam, że to nie jest, to jest jeszcze nie ten moment i to jeszcze nie jest ten utwór godny reprezentowania naszej Polski. Teraz pracujemy z moim managementem nad nowym repertuarem i jeżeli stwierdzimy, że tak, to jest właśnie ten numer, to myślę, że jak najbardziej spróbuję swoich sił. A co?
A my już za parę dni poznamy reprezentanta bądź reprezentantkę e, Eurowizji i tak się chciałam ciebie zapytać, czy masz jakieś typy, na przykład kto mógłby to być e, i kto odniósłby sukces na arenie międzynarodowej z naszego kraju?
Ja nie ukrywam, że podoba mi się utwór Darii. E, ma coś w sobie i po kilku razach, jak odsłuchałam numer, on rzeczywiście gdzieś tam się koduje w tej głowie i nagle okazuje się, że człowiek zna na pamięć ten numer, więc ma coś w sobie i uważam, że on y, nadaje się na tą scenę eurowizyjną. No i oczywiście nowy utwór Kuby Szmańkowskiego, którego, który usłyszałam kilka dni temu i no to tak światowo brzmi, światowo brzmi, więc jak najbardziej trzymam za, za niego kciuki i, i za Darię również.